Ale pani pięknie wygląda.
Co? Sprzedałem ci bluzę. Tutaj są te guziki, zobaczcie.
Zobaczcie to spięcie, tę koncentrację.
A ile to kosztuje razem? Pięć dych naprawdę, czy...
Tak, pięć dych.
Co ty gadasz?
Ja
To w ogóle można takie, że to są czyjeś, ktoś tym chodził normalnie.
Górale, dzisiaj nie będziemy robić testu waszej wiedzy, ale sprawdzimy, czy Podbeskidzie jest klubem regionu, także zapytamy naszych kibiców, skąd przyjeżdżają do nas na mecze. Ale pani pięknie wygląda. Warkoczyki fantastyczne, ale muszę zadać, my dzisiaj zadajemy nie tylko o zwycięstwo, ale skąd państwo jesteście?
Z Bielska.
Z Bielska.
Znaczy konkretnie ze Skoczowa.
Okej, ze Skoczowa. A skąd jesteście? Skąd do nas przyjeżdżacie?
Z Kęt.
Z Kęt, okej.
Z Bielska Białej, Porąbka.
Skąd jeździsz do nas na mecze?
Z Chybia.
Cześć Jaszczur. Jaszczur, mam krótkie pytanie. Skąd jeździsz do nas na mecze?
Prosto z Ciśca, z Żywiecczyzny.
W Ciścu tylko ma...
On, możesz to przeliterować?
C I S I E C.
O, Ciciec.
Ciciec.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców z Ciśca. Skąd przyjeżdżacie do nas na mecze?
Z Andrychowa. Z Andrychowa.
Z Hałcnowa. Z Kęt.
Cze?
Z Bielska jesteśmy.
Tutaj, Z Bielska. Dziadek też.
Kibicujemy swoim.
Tylko z Bielska.
Dobra, dzięki. Skąd przyjeżdżasz do nas na mecze?
My przyjeżdżamy ogólnie mówiąc całą ekipą, wspomnijmy tutaj Tomcia naszego, Pająka.
Aha.
No to Tomcio dojeżdża do nas z Bieńkówki, jego dziewczyna Magda z Krakowa, a my dojeżdżamy z Radziechów koło Żywca.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Selecta?
Co?
Tanio.
Co jest Selecta? Z autografem sto trzydzieści dziewięć. To znaczy, że autograf jest wart czterdzieści, czterdzieści złotych.
Ja myślę, że bluza była spoko.
Ja tak zawsze kupuję. Ja, jak ja uważam, że jestem w czymś gruby, to ja to specjalnie kupuję, żeby się zmotywować. I żeby troszkę schudnąć, nie? Jak mi się podoba coś. I potem, kurde, mam motywację, zrzucę trzy kilo i już jest super. Myślę, że to jest ten case.
Zajebista decyzja.
I co? Sprzedałem ci bluzę. Widziałaś to? No, chyba będę częściej przychodził.
No,
Zrób rebus dla kibiców, kogo to są inicjały.
K S. To w ogóle można takie, że to są czyjeś, ktoś tym chodził normalnie.
Ja wiem kogo. Co?
Ktoś tym chodził i my to teraz sprzedajemy, tak? I to są autent...
Nie słyszę.
No ktoś tym chodził, bo to ma inicjały, tak?
To jest y, trenera Sierockiego. Tylko to jest B.
No ale to niezły, to niezły rebus zrobiliśmy. Czyje to jest? O, trenera Sierockiego, dobra.
No ale tobie to mówię, bo ty nie wiesz, bo się nie znasz.
Ale dobra, drugi, drugi rebus. D F. E J. Tutaj nie. Koszulka za pięć dyszek. Dwudziestka.
O, ona jest to schodzi.
Nie, no za pięć dyszek. Dobra, ja ją kupuję. Normalnie ją kupuję. No, za pięć dyszek ją kupuję. Sprawdź mi, ile to kosztuje. No, bez kitu. Bo jak ja to wrzucę do, do internetu, że pięćdziesiąt złotych kosztuje taka zajebista koszulka.
To wszyscy je kupią.
I to jest jeszcze po zawodniku, ona jeszcze tutaj nosi, nosi ślady potu. I wysiłku wkładanego. Nie, spokojnie, spokojnie, nie panikuj. A ile to kosztuje razem? Pięć dych naprawdę, czy... Co ty gadasz?
To jest trudne do uwierzenia, co?
To jest nie, nie do uwierzenia. Dobra, ja płacę za to gotówką. Tak. Proszę. Masz tu stówę. Dziękuję. Wspaniała, wspaniały dzień. Dziękuję. Do widzenia.
Prawda jest taka, że bez was bardzo trudno byłoby nam, klubowi, żeby zorganizować dzień meczowy i kibice muszą mieć tego pełną świadomość. Opowiedz jeszcze, co jako wolontariusze robicie na meczach?
Ogólnie spotykamy się trzy godziny przed pierwszym gwizdkiem i zajmujemy się rozkładaniem reklam, brandingu i odpowiedzialni jesteśmy też za to w trakcie meczu. Jak się na przykład zdarzy, że coś zostanie zawinięte przez wiatr, to to odwijamy. Bezpośrednio rozdajemy akredytacje dla dziennikarzy, dla mediów klubowych, zanosimy też składy i rozdajemy je kibicom. No i po meczu jesteśmy odpowiedzialni po prostu za zebranie zarówno brandingu, kamizelek od dziennikarzy, no i takie nasze zajęcie. Tacy trochę strażacy. Gdzie jakiś ogień, tam gasimy.
Jaka jest z tego korzyść?
Przede wszystkim, że możemy widzieć wszystko od kuchni. No i mamy bezpośredni kontakt z zawodnikami. Zawsze miło piłkarze podchodzą, zbijają piątki. Także myślę, że oni też poniekąd doceniają, że jesteśmy i pomagamy przy zespole. Myślę, że to jest najfajniejsze, że też jest ta ekipa taka zgrana. Także to są takie największe plusy. Kontakt z piłkarzami, kontakt ze samym sobą, bo poza wolontariuszem znamy się prywatnie. Także no, myślę, że takie dwie odpowiedzi.
To nie zabieram ci czasu i idziemy do roboty.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't.
Zaraz Mateusz Stwora, czyli nasz speaker, wchodzi na linię już taką poważną, dwadzieścia minut do meczu. Zobaczcie to spięcie, tę koncentrację.
Tutaj są te guziki, zobaczcie. Co te wyniki zmieniają.
Na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej witam Państwa bardzo serdecznie. Mateusz Stwora, niedziela. Roku przed nami dwudziesta siódma seria gier w spotkaniu na samym wstępie tradycyjnie, drodzy Państwo, zerkamy na rezultat.
Tutaj pan naciska guzik, a ty to widzisz tam na ekranie.
Nasza po dwie, tam po dwie, tam trzy, na każdą stronę po trzy. Pokażę.
Można powiedzieć, Guardiola podawania piłek.
Raz, Guardiola to może nie od razu, bo mam za dużo włosów w porównaniu do niego.
Aaaa, nie jesteś w ogóle czujny. Mankie... Może zapiąć ci mankiecik? Mankiety jaki porządny, jaki porządny zbójnik. Normalnie mankieciki pozapinane. Taki zbójnik to można rodzicom przedstawić na obiadku niedzielnym. Jest wszystko dobrze. Dopięte na ostatni guzik.
Dzisiaj będzie bardzo głośno. Skąd w ogóle jesteście? G K S Kaczyce, tak? G K S Kaczyce, dobra ekipa.
O, jest siła.
Idzie, idzie!
And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.